Kilka słów tradycyjnie, słowo na piątek. Jak tam kadrowo wyglądamy, jak mentalnie po punkcie w Głogowie. Jak to zauważył na konferencji, ważnym mentalnie.
Znaczy to, co powiesz. Tak. No, wie pan, generalnie każdy sportowiec, czy to w sportach indywidualnych, jeżeli nie osiąga swoich rezultatów, czy w sportach zespołowych, jeżeli się nie wygrywa, to się sobie zadaje pytanie po jakichś nieudanych, powiedziałbym, meczach czy zawodach, czy jest w dobrej dyspozycji. My na pewno żeśmy w to nie wątpili. Dobrze, że zdobyliśmy ten punkt. Teraz jeżeli chodzi o naszą grę, na pewno możemy grać, powiedziałbym, z większą skutecznością. Co mogło cieszyć po tym ostatnim meczu z Głogowem, że w porównaniu do meczu wyjazdowego w Bytowi, to nie stworzyliśmy sobie sytuacji tyle, co z Głogowem w drugiej połowie szczególnie, a przeciwnik w derbach był naprawdę, naprawdę wymagający. Myślę, że mogliśmy przy odrobinie, powiedziałbym, większej koncentracji czy większym spokoju zdobyć bramkę do przerwy. Oczywiście jedna niebezpieczna sytuacja z rzutu rożnego w końcówce pierwszej połowy mogła się też skończyć zdobyciem bramki przez Głogów. Optyczna może przewaga w drugiej połowie przez 20 minut, ale nadal mieliśmy 2-3 kontry, które też mogliśmy zakończyć zdobyciem bramki i prawdopodobnie byśmy strzelili drugą bramkę i byśmy ten mecz wygrali. Faktem jest, że trzeba było zacząć od punktu. Co do wcześniejszych meczy, to co powiedziałem wcześniej, początek sezonu jest taki, jak żeśmy przewidywali, jeżeli chodzi może nie o ilość punktową, ale przede wszystkim o postawę przeciwników, którzy grają przeciwko Miedzi, czyli duży entuzjazm, duża aktywność, dynamiczna, agresywna gra, gdzie nie zawsze się łatwo gra w takich meczach. Trzeba dużo koncentracji, cierpliwości, uwagi w przeprowadzaniu ataku, czy to ataku szybkiego, czy szczególnie ataku pozycyjnego, żeby w momencie straty nie, kolokwialnie mówiąc, nie nadziać się na jakieś kontry przeciwnika. Nadal nie dopuszczamy do dużej ilości sytuacji. Uważam, że w tych meczach mieliśmy więcej sytuacji Do zdobycia bramki niż przeciwnik. Mamy okres, gdzie najmniejszy błąd popełniony tracimy od razu bramkę, dlatego zawodnicy wiedzą, że w każdej, nawet najmniej groźnej sytuacji muszą być maksymalnie, powiedziałbym, czujni i skoncentrowani do momentu odzyskania kontroli nad grą, czy do momentu odzyskania piłki.
Trenerze, okienko transferowe zamknięte, udało się pozyskać dwóch zawodników. Coś o tych zawodnikach może, czy o Rybickiego chciałem zapytać. Jeszcze w poprzednim sezonie trener ciepło się wypowiadał, przed meczem z Pogonią Siedlce trener ciepło się o tym zawodniku wypowiadał, także domyślam się, że jest trener zadowolony z pozyskania tego piłkarza. Jak ten zawodnik wygląda? On jest przygotowany do gry? Podejrzewam, że jest przygotowany, bo on ma normalnie okres przygotowawczy przepracowany, walczył tam o miejsce w kadrze. To jest taki zawodnik, że on może wejść już jutro?
Będzie w 18. Będzie w 18. Jest to zawodnik lewonożny, dysponujący dobrym uderzeniem, dobrą szybkością, lubiący grać 1 na 1. Także na pewno podniesie nam jakość w sektorze ofensywnym. Liczymy na niego i mam nadzieję, że spełni te pokładane w niego nadzieje i pomoże Miedzi.
No to może będzie w 18, natomiast jeżeli chodzi o 11, to raczej chyba trudno, żeby po dwóch treningach, po dwóch jednostkach, dwa treningi, żeby wyszedł i grał chyba w 11 nawet.
Tak. Tak, tak, to prawda, ale z drugiej strony on nie jest to przypadek, powiedziałbym, czy Pola, czy Oskara, czy innych zawodników, którzy przez okres 3 czy 4 miesięcy mieli rozbrat z piłką. Także tutaj niczym nie ryzykujemy. Kwestia jest tylko tego, żeby on po prostu akurat nie doświadczał nowego, powiedziałbym, dla niego stylu gry, czy ustawienia od razu na dzień dobry.
Zrozumienia z kolegami, po prostu zgrania się, mówiąc kolokwialnie.
Tak, no i kwestia jest kwestia poruszania się, bo mówię, no my akurat zresztą tak jak każdy trener ma swoją wizję co do każdego zawodnika i zmienić jego sposób, powiedziałbym, poruszania się czy ustawienia na boisku, nie przebiega to 2 albo 3 dni.
Trenerze, niestety nie udało się ściągnąć last minute żadnego napastnika. Bo Rybicki to jednak bardziej skrzydłowy zdecydowanie.
Powiem tak, my skrzydłowy, tak, i my sobie zdajemy z tego sprawę. Myśmy naprawdę szukali napastnika. Mieliśmy dwóch, trzech. Jeden się zastanawiał, drugi powiedział, że Chyba nie będzie tutaj grał. Także zawodnicy, którzy przyjdą do Miedzi, to muszą po prostu chcieć przyjść do tego zespołu, bo mentalnie za nie zaskoczą, że są w tym zespole i w końcu jak już są, to muszą grać. My nie mamy czasu na to. Nie mamy czasu, bo to nie są młodzi zawodnicy. My możemy poświęcić ten czas na zawodnika 17-18-letniego, ale nie zawodnika, który nie tylko poprzez wiek, ale poprzez swój okres gry w danym klubie jest zawodnikiem doświadczonym. Nie znaczy to, że nie znajdziemy napastnika za tydzień czy za 2 tygodnie.
No tak, bo jest jeszcze taka możliwość. Ktoś bez kontraktu.
Nie, no kto jest wolny, ktoś, kto kończył kontrakt 30 czerwca i nie rozegrał żadnego spotkania, nie podpisał kontraktu, może przyjść w każdej chwili. Jest wolnym zawodnikiem.
Jeden z tych dwóch, trzech zawodników, o których pan wspominał, jest Lebedyński.
Tak, on
Był brany pod uwagę.
był brany pod uwagę, tak.
I ostatecznie wylądował w GKS.
Tak.
Jeżeli chodzi teraz o kartki jeszcze się chyba nie uzbierały i kontuzje.
Nie. No, ale jesteśmy niedaleko tego, żeby <laughs> ktoś wisiał. Nie, na razie jest spokój. Ja tylko chciałem, akurat jak mam okazję, poprosić kibiców o doping i o trochę cierpliwości w czasie meczu, bo na pewno nie jest przyjemne dla piłkarzy i to nie pomaga piłkarzom. Jeżeli po 15 czy 20 minutach jest niezadowolenie, a wynik mimo wszystko jest korzystny, bo nie przegrywamy i na pewno to wpływa na grę piłkarzy, a proszę sobie zdać też sprawę z tego, że przychodzą ojcowie, generalnie rodzina i nie jest to przyjemne wysłuchiwać ubliżania, bo jestem przekonany i ręczę za to, że zawodnicy na tyle, ile mogą w danym dniu, dają z siebie wszystko. Tu nikt nie kalkuluje, krótko mówiąc, nikt nie przechodzi obok meczu i to na pewno nie pomaga zawodnikom, także wszystkim jest nam przykro, bo uważam, że powinniśmy wierzyć do końca w końcowy wynik, a w sporcie nawet powinno się oddać to, że wszyscy chcą i muszą angażować się maksymalnie i tak jest ze strony moich zawodników i nie zawsze jest to, powiedziałbym, sympatyczne dla wszystkich.